Bardzo niedawno temu, bardzo niedaleko stąd był bar Eat Me, a w tym barze ochroniarze Gienek i Stefan. Policjant Zenek słuchający mozy. Władimir często pije z Gienkiem. A to Prusek dziesięć, czyli szef baru, mówią na niego szef wszystkich szefów. Poczekaj Gienio, pójdę po wodę. Ok, tylko weź anielską. Anielską raz proszę, oto ona. I w dziób. A teraz Redota Ordona.
This me old mucker.
Tylko mi przełączysz obszczymolko. To co mi zrobisz zenosławie?
Feeling the blues never hurt so much.
Won mi z mojego baro dziadek i pieprzone. Orzesz w dopę, co to było? Fajrant. Zemsta jest słodka jak miodek o poranku. Chyba jednak jeszcze muszę chodzić na treningi. La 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 la. Stefan dochtanie sto na co echo echo zasłużyłeś. Nierchoptchego Józefie. Choć Gienio coś tam chyba się nareszcie dzieje.
A maślak się za groźby, sorki Prusek. Zostaw go gówniarzo.
Feeling the blues never hurt so much.
Wynocha z mojego baro lamosie.
Abby.
Nie słyszałeś, co Prusek powiedział? Won. No dobra, już dobra, idę sobie. Co za lamy pieprzone nie dają się nachlać, a ja co mam biedny począć, pójdę sobie do domu chyba zrobić kopę na miękko, hymnem, a może na twardo jeszcze się zastanowię. No dziękuję panie Gienko, jestem pana dłużnikiem. Oj nie ma za co Prusek, nie ma za co.
Swoim ciałem cię poruszy, zawsze chętna i gotowa. Piękna, zgrabna, tak to ona. Blondynka, jasne włosy ma, czy to plus, czy
Ty też mi stąd won.
Abby.
No to ja se pójdę popływać.
Hey. Highway.
I tak z powrotem zapadł spokój w barze. Ejt, oglądajcie dalszy ciąg przygody Baro.